Marian Piechaczek, były, napast, były obrońca chorzowskiego Ruchu mistrzowskiej drużyny siedemdziesiątego ósmego roku.
Dziewiątego.
Tutaj na, w Kotle Czarownic grał pan, niech pan powie, w jakich meczach?
Grałem z Tychami przeciwko F C Kieln i grałem e, przeciwko Dynamu Kijów.
W reprezentacji Śląska trenowanej przez Antoniego Piechniczka.
Tak, tak, tak.
Dodam, że to było dwudziestego pierwszego maja osiemdziesiątego roku. Dwumecz reprezentacji Śląska z Lokeren i druga reprezentacja Śląska oparta ta na, głównie na piłkarzach Ruchu zmierzyła się z Dynamem Kijów.
Tak.
Wtedy w tych meczach rywalizował pan z takimi napastnikami tej klasy co Dieter Miller w barwach F C Köln czy Oleg Błochin w barwach Dynamo Kijów.
Tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
Jak, jakie wspomnienia, bo jeszcze bym pana, jeszcze bym panu y, trochę uchybił, bo miał pan szansę tutaj zagrania w pierwszej reprezentacji Polski w siedemdziesiątym dziewiątym roku w towarzyskim meczu reprezentacji Polski trenowanej przez trenera Ryszarda Kuleszę w meczu z Węgrami.
Też, też. Z Węgrami. Tak. Tak, ale dzień przedtem kontuzję łuku brwiowego miałem na, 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 na dziadku i, i, i nie mogłem zadebiutować.
Yy, a poza tym, poza tym, jak pan wspomina tutaj ten, te, ten, ten, ten obiekt? Rzadko tutaj Ruch grał za pana czasu.
Nie, za moich czasów tośmy tu, tu w ogóle nie grali żadnych meczy ligowych, mieliśmy to wszystko u siebie na Cichej. Był to, był to obiekt, który nam służył i, i, i to było ważne.
A przypomnę, że w mistrzowskim sezonie rozegrał pan jako jedyny w zespole Ruchu trzydzieści meczów. I nie bez kozery Tadeusz Małnowicz, napastnik chorzowskiego Ruchu, w tamtym okresie zdobył piętnaście goli. Nazwał pana chorzowskim Beckenbauerem.
Muszę powiedzieć, sprostować troszeczkę, bo drugim zawodnikiem, który miał trzydzieści meczów, tylko że nie było ich w pełnym wymiarze czasowym. Ja byłem jedynym, który miał wszystkie mecze w pełnym wymiarze czasu, po dziewięćdziesiąt minut. Był, był Albin chyba Mikulski, który miał też e, trzydzieści meczy, tylko że nie, nie w pełnym czasie.
Ja dziękuję bardzo za poświęcony czas, udzielony wywiad, który wyemituję na YouTube, na Facebooku i na Twitterze.
Dziękuję, panie Ryszardzie. Dziękuję bardzo. Ja, ja się z tego cieszę, że jest taki człowiek jak pan, że, że jeszcze wspomina legendy naszego klubu Ruchu Chorzów.
Trzeba szanować ludzi, którzy piszą tą historię nie tylko Ruchu Chorzów, ale polskiej ekstraklasy i, yy, i własnymi nogami, własnymi golami, włas, własną grą yy, pisali tą historię.
Po, tak jest. Panie Ryszardzie, cieszę się z tego, że jest taki człowiek jak pan.
Dziękuję.
Dziękuję również. Idę, włącz tam, włącz tam.